Trzeba pamiętać, że to jest jeden mecz i w piłce nożnej w jednym meczu rola faworyta nie jest aż tak znacząca jak na przykład w siatkówce, piłce ręcznej, koszykówce, gdzie faworyt wygrywa z reguły 100 na 100. W piłce nożnej tak nie jest. 1 do 10, myślę, że takie 5,5. Przede wszystkim cel zrealizowany, to co drużyna, chyba sztab, ale też włodarze związkowi założyli. Kibice też oczekiwali, że po tych 36 latach wyjdziemy z grupy i to się zadziało, więc na pewno ta ocena pozytywna, trochę powyżej 5, natomiast no wiadomo, trochę przy stylu nie najlepszym, ale jak to się mówi, cel uświęca środki. Myślę, że podeszliśmy do meczów bardzo pragmatycznie, czyli drużyna była skoncentrowana, dobrze nastawiona na działania obronne. W tych dwóch spotkaniach realizowała te zadania prawie perfekcyjnie. No, uważam, że w dwóch meczach z Meksykiem i Arabią Saudyjskim broniliśmy szczególnie pole karne najlepiej ze wszystkich drużyn, jakie widziałem na mistrzostwach. No, cieniem trochę pozostaje ten wczorajszy mecz, bo to już nie wyglądało tak dobrze, bo oprócz dwóch straconych bramek z pola karnego to jeszcze Argentyńczycy mieli mnóstwo sytuacji, trzeba sobie to jasno powiedzieć, i tylko interwencją Szczęsnego albo też trochę nieudolności czy braku precyzji, to będzie bardziej chyba miarodajne określenie nawet do umiejętności Argentyńczyków, zawdzięczamy tak nikłą porażkę, bo mimo wszystko z przebiegu gry no, ten wynik mógł być dużo bardziej niekorzystny, a co za tym idzie, no też tej promocji by nie było, więc drużyna na pewno na duży plus w defensywie mimo wczorajszego meczu, natomiast no, w działaniach ofensywnych na pewno wszyscy oczekiwalibyśmy więcej kreowania sytuacji, więcej takiej gry ofensywnej. O taktykę to ja nie jestem tutaj kompetentny, żeby proponować jakąkolwiek taktykę, bo raz, że ja nie wiem, w jakiej dyspozycji są zawodnicy, nie znam aż tak dobrze drużyny francuskiej i ich strategii gry i czego my się możemy spodziewać rzeczywiście w ogólnych założeniach, no to jest jakby jasne, że to będzie pressing wysoki, dominacja przy piłce, ale w jaki sposób w szczegółach się przeciwstawić, tego nie wiem. Natomiast no myślę, że to będzie dla nas łatwiejszy mecz niż z Argentyną, zdecydowanie, z dwóch względów. Pierwszy to właśnie realizacja tego celu i presja z tym związana, bo Ja jestem trenerem i wiem, jak to wygląda od środka w tych momentach, kiedy się gra o dość duże cele, a to był bardzo duży, duży cel, bo to jest sytuacja, z którą się nie mierzyliśmy od 36 lat na poziomie reprezentacyjnym, więc to było duże, duże wydarzenie i na pewno odcisnęło to piętno na zespole. Poza tym kalkulowanie w trakcie meczu, gdzie odbywa się drugie spotkanie, to też determinowało zachowania. Jeszcze dodatkowo ta dziwna zasada trochę dla mnie kartek, które decydują o awansie, że tu nie możemy dostać kartki, tu musimy uważać, tu jest 2-0, tu 0-2, więc nie pozwala to się skupić na grze, ale też nie pozwala na taką swobodę w grze, a to jest bardzo ważne, no bo od tego zależą te działania ofensywne przede wszystkim, kiedy tą piłkę się posiada. Dlatego ja uważam, że będzie to łatwiejszy dla nas mecz od strony mentalnej, natomiast musimy być bardzo dobrze przygotowani na pewno fizycznie, bo to znowu będzie wymagający mecz w obronie. No i jeżeli myślimy o jakimś korzystnym wyniku, a trzeba pamiętać, że to jest jeden mecz i w piłce nożnej w jednym meczu rola faworyta nie jest aż tak znacząca jak na przykład w siatkówce, piłce ręcznej, koszykówce, gdzie faworyt wygrywa z reguły 100 na 100. W piłce nożnej tak nie jest. No jeszcze opieram ten optymizm takim na tym, że Francuzi też w tych ostatnich spotkaniach przedmundialowych nie błyszczeli aż tak, bo przegrali bodajże dwa razy z Duńczykami, chyba remis z Austrią, z Chorwacją, więc z drużynami, które gdzieś tam są też w naszym zasięgu. Oczywiście musimy zagrać lepiej w ofensywie, czyli w ogóle w tej ofensywie coś znaczyć, żeby myśleć o korzystnym wyniku, ale taka sytuacja jest chyba najkorzystniejsza, jaka może być, bo absolutnie nikt na nas nie stawia, my sami na siebie chyba nie stawiamy, więc nie ma lepszej motywacji teraz dla zespołu, żeby pokazać, że jednak potrafią i są w stanie sprawić no, olbrzymią, nie niespodziankę, tylko mega sensację. Tak, to będzie Hiszpania, numer 1, Brazylia 2, Francja 3, mimo wszystko Argentyna 4, no i Niemcy, jeżeli dzisiaj dadzą radę, no i te wyniki się dla nich poukładają, bo trzeba pamiętać, że na dziś mają jeden punkt. To są te drużyny, no powiedzmy szósta jeszcze Holandia mimo wszystko, wierzę, że to zespół, który może gdzieś się zaznaczyć, no i może jeden nieoczywisty zespół, chciałbym, żeby to byli Polacy. <laughs>
No.
My zawsze gramy w każdym meczu o to, żeby wygrać i jakby patrząc też na te ostatnie nasze lata, szczególnie dwa ostatnie sezony, no to jesteśmy zdobywcami Pucharu Polski, wicemistrzami Polski. No trudno dzisiaj, żebyśmy nie stawiali sobie za cel, będąc już chyba w 1/4, z tego co pamiętam, Pucharu Polski i będąc na pierwszym miejscu po pierwszej rundzie w lidze, więc no oczywiście celem jest zdobycie mistrzostwa, celem jest Puchar Polski. Na równi to traktujemy, bo to są niezależne rozgrywki, więc one się trochę toczą swoim torem. Oczywiste jest, że liga jakby cyklicznie i tych meczów jest dużo więcej. W pucharze jest to już droga bardzo, bardzo krótka, no ale droga trudniejsza, bo tam nie można się pomylić. Każdy mecz trzeba wygrać. Ja już nie pamiętam, kiedy chyba z Cracovią ostatni mecz w ćwierćfinale przegraliśmy 2, czy już będzie zaraz 3 lata, bo zdobywając dwa puchary nie mogliśmy się mylić i to jest mega wyzwanie, bo w poprzednich chyba sezonach było to po 7 meczów, to łatwo policzyć, że to jest 14 spotkań, teraz już wygraliśmy 2, czyli 16 spotkań pod rząd zwycięskich, to jest duża sprawa i trzeba naprawdę być w każdym momencie skoncentrowany, z kim by się nie grało. My na tej drodze mieliśmy już wszystkich rywali, Lecha i Legię, i Pogoń, ale też drużyny z niższego poziomu rozgrywkowego, jak Kalisz czy Stal Rzeszów, teraz mamy Motor Lublin i to też były trudne mecze, te Sandecję pamiętam teraz, czy Zagłębie Sosnowiec, to mecze, gdzie wygrywaliśmy jedną bramką, bo mecze pucharowe na wyjeździe nie są łatwe. Ta edycja to pokazuje, że praktycznie z Ekstraklasy został Raków, Legia i Śląsk, tak? I to też z par, które były ekstraklasowe, bo Legia grała z Lechią, a my graliśmy z Pogonią w tej ostatniej rundzie. To pokazuje, że te rozgrywki są wymagające i trzeba tu być mocno czujnym.